Ciekawe życie wujka Bobo. A więc chcesz zostać pilotem? Zwrócił się do swego siostrzeńca Henryka Misia wujek Bobo. Och, pamiętam moje pierwsze loty. Nigdy nie zapomnę, jak pewnego dnia kręciłem pętlę nad domem twojej babci. Byłem tak nisko, że zahaczyłem ogonem o jej pranie i poleciałem do bazy z powiewającymi z tyłu kalesonami twojego dziadka. Ojej, powiedział Henryk, może nie powinienem zostać pilotem. Lepiej robić coś, czego nie robił jeszcze nikt w rodzinie. Postanowiłem zostać kucharzem, powiedział. Ach, kucharzem, rzekł na to wujek Bobo. Czy opowiadałem ci o czasach, gdy byłem kucharzem księcia Bruńskiego? Pamiętam, jak król Ichlandii wpadł w jedno z moich gigantycznych ciastek. Trzy dni go szukaliśmy, ale było śmiechu. Jejku, powiedział Henryk, może nie powinienem być kucharzem? Tego samego dnia ujrzał w słowniku interesujące słowo. Będę entomologiem, oznajmił rodzinie. To ktoś, kto bada owady. Kilka dni później przyszła pocztówka od wuja Bobo. Z jednej strony było zdjęcie tropikalnych lasów. Henryk przeczytał ją, czując, że zaczyna go ssać w żołądku. Kochany Henryku, pisał wujek, pozdrowienia z entomologicznej wyprawy do Brazylii. Dziś rano odkryłem trzy gatunki olbrzymich mrówek, jeszcze misiom nieznanych. Najlepsze życzenia, wujek Bobo. Henryk westchnął. Musi być coś, w czym wujek Bobo nie jest ekspertem. Myślał i myślał i myślał, do czasu, kiedy wujek Bobo pojawił się na przyjęciu urodzinowym misia. Ten już postanowił. Kiedy dorosnę, powiedział, będę najsławniejszym Henrykiem na świecie. Ale wujek Bobo nie zawahał się. A niech mnie, rzekł. Wydaje się, że dopiero wczoraj zmieniłem imię z Henryka na Bobo. Henryk był bliski płaczu. Nie drażnij Henia, Bobo, rzekła ciocia Hilda. Całe życie robisz tylko jedno. Powiedz mu co. Nie zgadniesz? Zapytał wujek Bobo. Piszę opowiadania dla dzieci, a one mogą być o wszystkim, o czym zechcesz, nawet o mnie. Henryk poczuł się lepiej. Kiedy ja dorosnę, powiedział, będę pisarzem i będę miał mnóstwo do powiedzenia o wujkach.